Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj co będzie? Dzisiaj będzie... A wszystko będzie. Taki zwykły dzień na gospodarstwie. E, tak, widzicie już esiok e, wyciągnięty. Tu, tutaj, tutaj wszystko elegancko, kółeczka mm, wyukładane, tak jak powinno być. No jest kawałek tutaj garażyku dla, dla esika. Wszystko fajnie poukładane. Esik już na polu, a co będziemy z nim robić? A jak już jest na polu, to potestowałem sobie ten podnośnik, e, nic nie, nie cieknie. Sobie jeszcze popatrzyłem. Wszystko funkcjonuje e, prawidłowo. To pojedziemy sobie przestawić e, kultywator, bo na razie go nie używam, a, a będzie tam coś tam pewnie robione w przyszłości i trzeba go przestawić w jakieś takie miejsce, żeby nie, nie przeszkadzał. Także co, no palimy esioka i, i lecimy. Także co, ściągamy belkę, dajemy o, na bok. Dobra, cyk, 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 będzie pyk i podjeżdżamy bliżej. Opa. No, mniej więcej podjechany, także co, yy, tego kolegę trzeba podpiąć pod S A i przestawić tam gdzieś do tyłu, żeby yy, nie przeszkadzał. Co, kultywatorek podpięty, zobaczymy jak go dźwignie na obrotach. Dobra, siadamy na papaja, wajcha yy, do boku, trochę gazu, nie ma niby tragedii. Także co, no, ruszamy dalej. Dobra, moi mili, także co, no, cofamy. Esiok to esiok. Tutaj popróbowałem trochę <laughs> pogrzebać, ale to będzie inny sprzęt e, robił. Ale esiok, bo siły od pierona. Dobra, jedziemy tam do tyłu, odstawimy go i niech sobie stoi.
I dobra, kolega zaparkowany. Także co? Lecimy ee, do przodu, nie? Przejedziemy się razem. Chcecie? Trójeczka i... O. To jest życie. Ciapaj, to jest moc. A, idzie. A kurwa, by mi belki zapomnieli, trzeba zapiąć. Dobra. Bez belki będzie... Ło, będzie prawo po kołach, wam powiem. Trzeba ją podpiąć. No, mama mi tu trochę pomoże. Bo mam jedną ręką jest ciężko ogarnąć. Ale ciapaj to. Cyk. Belka, wam powiem, jest porządna. Eee, od zawsze była taka gruba, nie jest takie zwykłe. To to z całego żelaziwa, jak widzicie. Konkret, nie? Także co, no lecimy sobie do przodu. No, łącznik chowamy i, i parkujemy ciapaja na miejsce stanowiska. Bym zapomniał, trzeba pompę wyłączyć. Po co ma na, na darmo chodzić? No, to jest piękna sprawa. Cyk, cyk, wyłączona. No, tak teraz możemy, e, proszę ja was, parkować. Wsteczny. O. I świat jest piękny na papajku. To jest to, wam powiem.
Opa! Papaj nam chce uciekać. Tu zawsze kołka podkładam pod koło, bo jest spada. No ręcznego to tu nie ma. A, także co? Gasimy kolegę. Próbujemy zapalić jeszcze? <laughs> To jest machina. Dobra. Kołeczek pod yy, kołem jest. Papaj się wygasi, włożymy biega. Zapniemy odprężnik i niech stoi. Dobra. Włożymy wsteczny. Te biegi wchodzą twardo jak na stara przystało. Odprężnik. O. Cyk. I jest pewne, że nam nie odjedzie. Teraz wam pokażę jeszcze jedną sprawę. Eee, co się zmieniło w kąciku eee, wypoczynkowym. <laughs> Dobra, także co? Proszę ja was. Eee, idziemy do góry. Tam już się coś, kurde, podnosi. Tylko nie, nie myślcie to, co, to co kurde, e, którzy myślą z Bereźniki. <laughs> No. O. Zobaczcie. Stół e, wykładany płytkami bez kleju. Bez kleju to jest taka zaprawa bezklejowa, o. Ale trzyma się. Dach jest, także nie dostaniemy em, udaru, e, jakiejś roślinności dla urozmaicenia. O, la, o, lawenda, no właśnie. A, tu przykładowo możemy sobie jakiś, nie wiem, napój wstawić taki e, wysoko e, oktanowy. No. I co? I tak sobie można e, posiedzieć, odpocząć. O. Tak, Reksiu, czy nie? Reksiula. Reksiula. Dobrze się wypociwa? Podaj łapę. Cześć, świntućku. No. A ty co o tym sądzisz, mamo?
Bardzo dobry pomysł.
Pomysł?
Odpoczynek skazany po pracy.
Po pracy, ale po, odpoczynek jest w sumie yy, przez ciebie skonstruowany. Ale co? Fajnie jest, fajnie. Uff, także co? Yy, teraz sobie jeszcze polecimy gdzie indziej. Tu mamy temat, że tak powiem, ogarnięty. O, i magicznie przenieśliśmy się e, do pola. Właśnie sobie sprawdzam, bo pryskałem tutaj ost- ostatnio e, doglebówką.
Yy, na chwaściki w grochu. Tylko kurde było tak trochę mokrawo. No niby doglebówka to yy, skazana jest wilgoć, ale ta ostatnia pogoda po prostu nie pozwalała. No i było troszkę wilgno, niby nie polało po tym, ale no chyba będzie git, no zobaczymy. Na razie po prostu groszek, groszek dopiero mi schodzi. Mam nadzieję, że będzie e, ok. No i czekamy, aż zejdzie. Ale co sądzicie o mojej em, pszenicy? Mi się wydaje, że jest e, no nie najgorzej. Tutaj sobie przejdziemy dalej. O, tak wam pokażę w e, szerszym stopniu, jak to wygląda. Chyba nie jest jakoś źle. No. Tak wygląda e, od samego dołu. No nie widać, żeby nie, nie był, e, nie ma e, choroby grzyba. Jest chyba względnie. No zobaczymy, ale to wiadomo, wszystko pokażą e, żniwa. No dobra, no ale cóż tu wiele e, opowiadać e, o zbożu. No widać, że jest jakie jest. Także co? E, lecimy dalej. No i znów teleportacja. Jesteśmy na kolejnym polu. Ja wam powiem, ziemniaczki już na wierzchu. Dobrze przyszło ciepło. I, i, i to fajnie zaczyna wyglądać. Ale w tym polu mam kurde problem ze skrzypem. Kurde, może byś mi może byście coś doradzili. Ech, czym go teraz, jak już ziemniaki są na wierzchu, czy w ogóle czymś da się go prysnąć? No coś muszę e, ogarnąć. Ogólnie chwastu nie ma, bo jest pole zadbane. Tylko chodzi o, o ten skrzyp, bo no, na niego to jest po prostu problem. Nie wiem. Ja chcę, żeby ziemniaczki były prima sort, kurde, e, że tak powiem. Bo widzę, że jest tego skrzypu e, no dość sporawo. On później mi te ziemniaki może troszkę zagłuszyć. Także jak macie jakąś, jakieś rady, sposoby na to, to, to napiszcie w komentarzu. A my lecimy dalej. A tu wam jeszcze pokażę na tym polu właśnie obok y, ziemniaczków. Tutaj posadziliśmy, znaczy mama, bób, bo ziemniaków przybrakło, a nie chcieliśmy, żeby to pole było y, puste. I jest taki fajny rządek e, bobu. Sobie urośnie, to pewnie na zarazem trzeba będzie pryskać, bo jak to ja z bobem. I kukurydza, to jeszcze takiej za bardzo nie widać. Ale no jak urośnie, to się będzie jadło. No. Także co, y, jedziemy sobie dalej. A tu jeszcze tak patrzę. Y, sąsiad ma fajny jęczmień, kurde, ciekawe co za odmiana. Bo e, przyjemnie sobie wygląda ten łan.
Dobra, także co, wy oglądali. Jedziemy coś jeszcze spierdolić, nie? <laughs> Witajcie już w kolejnym dniu. Trzeba tutaj troszkę ten e, teren wypoczynkowy prze, przekosić, podrównać. Ale tym razem taka kosiarka e, hybrydowa <laughs> na kabelek. Z racji tego, że jest dużo lżejsza yy, i równie to się mi yy, wykosi, a chwilowo się podkosiareczka zepsuła, czekam na część. Powinno to działać. Także musimy się yy, przemęczyć z kablem. Także co? Zakładam żyłkę, tutaj mam kurde tą zwykłą głowicę, trzeba ponawijać. O, takie coś będziemy próbować. Yy, dwa przecinek cztery milimetra. Także co, muszę sobie to ładnie wyzawijać, będziemy próbować ee, kosić. No, także ja sobie przygotujemy sprzęt i, i, i będziemy jechać z koksem. No i dobra, źródło zasilania mamy. Agregat działa. Czekajcie, startuje czy nie? Guzik. O! Chyba trochę trzeba żyłkę przyciąć. <laughs> Wyszło, bo teraz, teraz nawinąłem, wyszło, więc trzeba obciąć i będzie git. Wy też lubicie, jak trawka jest tak e, elegancko przygolona? Jak to w piosence było, ty mała znów zarosłaś, trzeba ją wygolić. O, tak równiusieńko się wygoli i będzie git. Także co, działamy, bo jest jeszcze kawałeczek. No i chwila, moment i wykoszone. Idę mamie włączyć wodę, bo chcę podlać roślinki w szklarni. Ua, cyk. Dobra. Idziemy. O, już poprawia węża. <laughs> Także kurde, e, zwijak się widzę sprawdza. Fajnie się wężo z niego e, rozwija. No, a my tu już mamy elegancko, proszę ja was, wygolone. E, równiutko. Tak jak nie powiem gdzie. O, <laughs> no, a reszta to, to już kurde wykaszarką, bo to z kablem to byłby problem. Trzeba naprawić tego sztyla, bo to będzie ciulowo. Zrobić się da, ale no dobrze, że jest takie coś. Ale lepiej spalinówka albo, albo coś na akumulator coś. Ale co, równiutko jest. No i dobra. No. Ale powiem wam w szklarni, moment kurde. Por, yy, przyrostu tam niedawno wam pokazywałem, ale już kurde coś yy, pokaż.
Nagrzała się.
O, ciepła, weź trochę wylej, bo jest trochę za, za, za ciepła.
W wężu była i bardzo ciepła też nie może być, bo rośliny będą chorować. No. Coś tu, kurde, przybywa, tylko jakiegoś szkodnika mamy. Próbuję ee, podżerać, nie wiem co, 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 co to jest. Jakiś sposób na niego. Ja myślę wodą polać tutaj w, w ziemi, bo on tam gdzieś w ziemi siedzi. I próbuję wszystko, e, że tak powiem, skonsumować nasze plony. A, no bo szkoda by było, no bo to w sumie fajnie wszystko e, wygląda, jak, jak widzicie, nie? I bób, i wszystko, kurde, i, i buraki, i ten, e, mm, ogórki. No, czy lubcyk, a wiecie, wiecie co jest po lubcyku?
Nawet lubczyk jest.
<laughs> No, podlej fajnie i, i będzie ok, a my sobie idziemy, mama niestety skończy, idziemy sobie siąść chwilę na, na stanowisku odpoczynkowym. <laughs> No, Ech, także chwilę też trzeba sobie odpocząć, może tak sobie będziemy też odcinki tutaj zaczynać z tego miejsca, jak będzie e, fajnie, ciepło. Reksiu, chodź, chodź, tato, chodź, chodź, chodź do taty, chodź, ty psi, psiaku, no, dobra, uciekaj. E, także co? E, myślę, że w, w, udał się dość fajny e, odcinek. O, wygolony, elegancko. Mama to sobie podleje. Także co, ja zapraszam was do e, lajkoma, lajkowania, komentowania, a jak komuś się spodobało troszeczkę bardziej e, ta moja twórczość, a ma ochotę dać suba, to będę wdzięczny. Cześć!